Witam serdecznie z Poznania. Dzisiaj u nas piękna pogoda. Za chwilkę atakujemy plecy i dwugłowe uda. Bądźcie razem z nami. Za chwilkę wchodzę do Citizenu i ostro zaczynamy. Delikatnie już powiosłowałem, teraz już seria właściwa, zobaczcie, mam czterdziestki. Największy problem, bo jak zwykle będzie tutaj wejść na, ławe, na ławeczkę i połączymy to tutaj, zobaczcie, ze sztangą. Na sztandze tylko dziewięć dych. I zrobimy wiosłowanie, nachwytam pewnie. I jadę. Wchodzę. Jeszcze mi rąk tylko nie urwało. Pozwólcie, że zwiążę paski. No. I takie cztery serie jedziemy i przejdziemy dalej. Te ciężkie, hardkorowe serie już za mną. I wczoraj to, co wam pokazałem, to nie były żarty. Za mną już jeden banan. W sumie kilka bananów pomiędzy tymi seriami. Zobaczcie, co tu się dzieje. To są banany, które będą zjedzone pomiędzy każdymi seriami. Pamiętamy, na każdym treningu jemy banana co serię. I masa rośnie aż miło. Teraz założę, tutaj mam troszeczkę mniejszy ciężar, mam dwudziestki dwójki i dobiję sztangą na trochę mniej, więcej powtórzeń. Uuu. No dobra, nie będzie ta sztanga. Myślałem, że będą same dwudziestki, ale niech już będzie. Mam już przygotowane moje ulubione siedemdziesiątki, a odnośnie osiemdziesiątek i dziewięćdziesiątek to bardzo chętnie bym z nimi zaszalał, ale najpierw muszę je mieć. Na razie tutaj ich nie ma, może kiedyś zobaczymy. Na razie jadę tutaj, nie szaleję, to zrobię tylko dziesięć bardzo dokładnych, technicznych powtórzeń. Patrzcie.
Siedem dych już poszło, banan za mną. <laughs> Teraz delikatne wiosłowanie, oczywiście cztery takie serie i lecę. Tutaj tylko sześć dych, co prawda, ale zrobię dokładnie, <laughs> jak zawsze. Uff. Pamiętamy o jednym, tak? Żeby nie prostować na dole łokci. Nie ma możliwości, żeby się wyprostowały. Zawsze ugięte są łokcie i wyciągamy całe barki. Tu wyciągamy całość, a łokcie ugięte. Zawsze przy wiosłowaniu tu, ze sztangielkami na maszynie i przy ściąganiu drążków z góry. To pamiętamy o tym i idziemy teraz na maszynę. Jestem już gotowy do wiosłowania na maszynie. Mam tutaj cały stos. Zobaczcie, jak chodzimy. Standardowo jestem po bananie. Zobaczcie. Tak jak wcześniej wspomniałem, nie ma możliwości, żeby wasze łokcie się wyprostowały. To jest kluczowy element, musicie to zrozumieć, bo inaczej bolą was stawy, więzadła, przyczepy, a nie o to chodzi, tak? Zawsze są łokcie leciutko ugięte i wyciągamy maksymalnie, rozciągamy łopatki i spięcie. Nie prostujemy łokcia, tak? A teraz przygotowałem dla was świetną serię. Mm, moje plecy teraz przeżyją piekło. Spójrzcie, robię oburącz, później jednorącz i na koniec dobijam oburącz. Spójrzcie. Normalnie w oparciu, bez żadnych łokieć ugięty i jak? Zobaczcie, teraz delikatnie zmniejszam ciężar. Jadę jednorącz, zaczynając z lewej obok lewej.
O! Ale wjeżdża. Nieziemsko. O! I teraz tak samo jak na początku. Pamiętamy o tym, żeby nie prostować łokci, a łopatki za każdym razem mają się rozjechać, a z tyłu mocne spięcie. I lecę. Czas na szerokość. Zobaczcie, specjalny uchwyt V, którego już dawno nie było. Zawiązuję, żeby przedramiona pracowały jak najmniej. Skupiamy się tylko na plecach. I lecimy. Bardzo nisko ciągnę. Wypuszczam barki maksymalnie na lekko ugiętych łokciach. Spójrzcie. O, pięknie wjechało. Jak widzieliście, musicie tak samo. I na deser mam dla was przyciąganie drążka, wyciągu górnego i jednorącz. I oczywiście ta sama zasada, lekko ugięty łokieć, pamiętamy o tym. I dodajemy jeden element, to czego ostatnio nie było. Czyli zobaczcie, praca tułowiem, żeby mocno spiąć. W drugą stronę, ale dodajemy jeszcze obrót, rotację tułowiem, żeby najszerszy się dociągnął maksymalnie. Zobaczcie. Bardzo dokładnie i rotację robię, zobaczcie. Tu i w bok. Jak nie dodawaliście tego obrotu, to musicie koniecznie spróbować. Druga strona.
O, pięknie. Maksymalne wyciągnięcie, obrót, wyciągnięcie. Cztery takie serie po dwanaście i zaczynamy dwójki. I Supermana. I czas na Supermana. On tutaj właśnie będzie fruwał teraz na naszej pomarańczowej ławeczce. Jestem po delikatnej rozgrzewce, ale żeby jeszcze lepiej się dogrzać, to potrzebne mi są, jest potrzebny mi rekwizyt. Moje banany. <laughs> Zobaczcie. To jest mój celownik. W sumie Supermana. I wjeżdżam. A wiecie, jak on fruwał, nie? Aaaa! Ale wjeżdża! Aaaa! Aaaa! Kurczę, boli. Muszę tak robić. Poczekajcie, poczekajcie chwilę. Wasze zdrowie. Mm. Teraz już bez żartów. Zobaczcie. Wasze zdrówko było, więc elegancko. A teraz jadę już prawdziwego. Uff. Pozwólcie, że nie będę robił się na wyprostowanych nogach, bo to już nie są żarty, ale chociaż troszeczkę. Uff. I dobicie na zgiętych. Ah! Ah! Uuu. Jak nie robiliście, koniecznie. Po pierwszej serii już się zechciewa, a po czterech ledwo idę. Ua. Mm. Za chwilkę jeszcze robimy dwójkę stojąc, dwójkę siedząc i dwójkę leżąc. Do zobaczenia. Jak widzieliście, Superman był bardzo hardkorowy, bardzo ciężki. To teraz czas na trochę lżej, stojąc i trochę bardziej pompująco. Zobaczcie, pompa będzie ekstremalna.
Mm. Ah! Uh. Teraz jadę bardzo delikatnie, bardzo pompująco w leżeniu, a w siedzeniu zrobię za to ciężej. Na sam koniec. I lecę. sto powtórzeń za mną w leżeniu, wszystko po dwadzieścia pięć, więc pompa okrutna. Teraz kolejne ostatnie dziesięć yy, powtórzeń i cztery serie. I zobacz. Dziękuję za uwagę w dzisiejszym odcinku, ale lekkie. Widzimy się w nowym tygodniu yy, z nowym cyklem, ale lekkie, gdzie pokażę wam oczywiście nowe techniki, nowe ćwiczenia, gdzie wydawać by się mogło, że już nie ma tych nowych ćwiczeń. <laughs> A nowych ćwiczeń jest cała masa, zaznaczam na wszystkie partie mięśniowe, więc do zobaczenia i mam nadzieję, że jakieś fajne rekordy padną. Na wtorek zaplanowane jest dwieście dziesięć na dwadzieścia pięć razy, tylko nie mówcie nikomu. Do zobaczenia.